Kolejną w tej serii jest mapa Grafton Farmhouse. Standardowo pokażę Ci, gdzie przeklęte przedmioty znajdują się na mapie, a następnie wytłumaczę, jak do nich dotrzeć. Do you wanna play hide and seek? Na przeklęte przedmioty składają się pozytywka, karty tarota, lalka voodoo, krąg przywołań, nawiedzone lustro, tablica Ouija. Najpierw mapa, potem gra. Pozytywka pojawia się przy schodach. Nawiedzone lustro znajduje się w salonie. Karty tarota pojawiają się w jadalni. Tablicę Ouija znajdziesz w garderobie w głównej sypialni. Lalkę voodoo można znaleźć w pokoju dziecięcym na piętrze. Krąg przywołań jest także na piętrze w pomieszczeniu magazynowym. W karcie i w opisie znajduje się link do szybkiego podsumowania wszystkich przeklętych przedmiotów. Pozytywka znajduje się przy schodach na półce. Nawiedzone lustro znajdziemy w salonie na ścianie, przy drzwiach prowadzących do kuchni. Karty tarota leżą na stole w jadalni. Tablica Ouija pojawia się w garderobie w głównej sypialni. Lalka voodoo znajduje się na pierwszym piętrze. Należy przejść do pokoju dziecięcego, a następnie spojrzeć na kufer. Krąg przywołań możemy znaleźć także na pierwszym piętrze w pomieszczeniu magazynowym zaraz za kartonami. W następnym odcinku zajmiemy się przeklętymi przedmiotami na mapie Bleasdale Farmhouse. Cześć!